Dzień dobry Państwu, Leszczyński Wojciech, Pogoń Prudnik. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo to ja dzisiaj przeprowadzam wywiad z Pawłem Szpecanowskim, redaktorem internetowego serwisu Nasz Basket. Paweł, powiedz mi, jak podoba Ci się dzisiejszy mecz, dzisiejsze wydarzenie?
Jest to naprawdę bardzo dobre przedsięwzięcie. Super inicjatywa ze strony nauczycieli zespołu szkół rolniczych, ze strony sędziów, ze strony działaczy Pogoni Prudnik, też ze strony zawodników, którzy podjęli się tego meczu. Jest to mecz przyjaźni naprawdę ostatni w sezonie. Na pewno, tak szczerze mówiąc, ten sezon był dość owocny dla was. No, musisz to stwierdzić, tak? Doszliście do półfinału. I takie podsumowanie tegorocznego sezonu jest naprawdę super pomysłem. Mam nadzieję, że będzie się rodzić więcej takich pomysłów w przyszłych sezonach.
Z tego, co słyszałem, jest to pierwsza taka sytuacja. Pierwszy raz klub zdecydował się na organizację czegoś takiego, więc dzisiaj, tak jak widzimy, troszeczkę ludzi się zeszło. Jak myślisz, czy jest to pierwszy i ostatni czy jest to pierwsze i ostatnie tego typu wydarzenie, czy możemy oczekiwać na powtórkę każdego roku, na coś takiego?
Powiem ci tak, Wojtek, jest tak, w tym sezonie bynajmniej, tak zauważyłem, że kibice zaczęli się interesować tak aktywnie meczem wtedy, kiedy Pogoń zaczęła wygrywać, czyli wygrana z Albą Chorzów 2-0, tak? Później dojście do półfinału i gra z GTK Gliwice. Wybrało się tam naprawdę multum ludzi kibicować Pogoni. Od tego momentu zrobiło się taki boom na koszykówkę w Prudniku. Po prostu jest większe zainteresowanie. No wcześniej czegoś takiego nie było. I dzisiejsza frekwencja na sali to, wiesz, potwierdza.
Mimo że jest wtorek, nie zapomnijmy, że jest wtorek, środek tygodnia.
Mimo że jest środek tygodnia, tak, dokładnie, dokładnie. Jestem naprawdę w ciężkim szoku, że tyle osób przyszło na halę. I mam nadzieję, że takie inicjatywy będą wypływać jeszcze częściej, nie tylko pod koniec sezonu. Jest to naprawdę super sprawa, aktywne spędzanie czasu.
Pod koniec i może na początek sezonu?
Mam nadzieję, że coś takiego uda się zorganizować, może jakoś współorganizować.
Dobrze, musimy powoli kończyć, bo zaczyna się druga połowa meczu. Dziękujemy wszystkim za uwagę, pozdrawiamy. Proszę zobaczyć, jak się kończy ten sezon. Mam nadzieję, że przyszły będzie równie owocny i za rok spotkamy się z jeszcze większą ilością ludzi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.